On przychodzi z kiepem i przypala nas tym petem. Ja mówię, kolego, mówię, to już nie jest fajne, nie? Więc ja już tak mówię, ojejku, źle się dzieje, nie? I koleś tam zaczął pokazał mi gest brzydki, bardzo brzydki, taki bardzo obraźliwy dla kobiety ze strony mężczyzny. Więc ja nie myśląc, rzuciłam prawą rękę i ta typ zjechał do bazy i nagle poruszenie w klubie, dziewczyna znokautowała kolesia, ochrona coś.
Domyślam się.
Ja byłam w takim szoku.
To jest niedobrze. Ktoś tam wierci. Dobra, może za chwilę przestaną, jak coś, to tam pójdę.
Może ja pójdę.
I to by było ciekawe.
Panowie,
<laughs> Słuchaj, gościu. <laughs>
to, dobra, anegdotka.
Zawijaj z tą wiertarką. <laughs>
Jadę tam, facet świruje na drodze. Ja mówię, Boże, co za baran, jak niebezpiecznie jeździ. I tam zajechał mi drogę, coś tam, to ja tak mówię, ja w ogóle nie lubię, jak ktoś mi faka pokazuje, bo dla mnie to jest duża obraza, nie cierpię tego, a w Stanach to jest w ogóle takie, jakbyś się uśmiechał do kogoś, ale już byłam tak po prostu zdenerwowana, koleś, ja mówię, puknij się w łeb i chyba mu pokazałam tego faka, już nie pamiętam. Słuchaj, on zahamował, jakiś koleś bez włosów, <laughs> zahamował tam przede mną, wyskakuje, ja otwieram szybę, mówię, on tak, ja mówię, i tak, ja mówię, ma pan w czymś problem? Mówię, jeździ pan jak wariat, zajeżdża drogę, mówię, to jest niebezpieczne. A ja mówię, co, chciał pan jeszcze mi tutaj pogrozić albo coś mi zrobić? O pani Joanna, ja nic. I siadł do góry. A rżnął takiego kozaka, ja myślałam, że on idzie mnie bić, nie? Ja mówię, upsi. Ale no, taka anegdotka.
No to musi być ciekawe, jak ludzie czasami cię spotykają. Miałaś jakąś sytuację, że miałaś rzeczywiście
Miałam i nie lubię o tym mówić, bo uważam, że kobiety w ogóle nie powinny się bić. Ale w sport tak, ale nie powinny.
poza oktagonem?
A zwłaszcza jak byłam mistrzynią UFC, ludzie próbowali mnie testować. W ogóle ludzie jak piją alkohol, to ludzie stają się tacy niezwyciężeni, jak to my nazywamy, że ubierają taką...
Naprawdę?
Oni myślą, że są super bohaterami, oni mogą się z każdym mierzyć, nie?
Mhm.
I to jest chore. Ja w ogóle często chodzę na imprezy, jestem trzeźwa i obserwuję, to jest straszne. Ale też lubię alkohol, w ogóle lubię wino, chciałabym mieć kiedyś swoje wino.
Mm.
Lubię też inne rzeczy, ale ludzie stają się naprawdę odważni i co najgorsze kobiety.
I musiałaś się z kimś bić?
Tak, w ogóle ktoś powie, ja bym cię pokonał, jakaś cię mistrzyni UFC, co? Ja mówię, oczywiście, że mnie pokonasz, jesteś mężczyzną, ale to jest w ogóle brak klasy. Ale nie zapomnę, gdy poszłyśmy bodajże na panieńskie mojej siostry, ja wtedy nie piłam, bo walczyłam z Klaudią Gadelhą pierwszą walkę. Ja obserwowałam, jak pani właśnie taka starsza już od moich sióstr próbowała tam, wiesz, się z nimi przytykać.
Mhm.
A że ja znam parę osób, więc poszłam do kogo trzeba. I tak się zaczęło, nie? I ludzie, co, na kable poszłaś? Poszłaś poskarżyć? Coś? Ja mówię, no nie, ale Nie wiesz, czym się zajmuję i nie chcę tutaj się bawić w asasina i ten, a także rozwiążę to tak mocno poprawnie politycznie, nie? I tam, ja mówię, co się skończyło tak, że mój kolega, który był dużo niższy i stał tam na bramce, a ten koleś był mega wysoki, to się zdziwił, że ten mniejszy go tak zdusił, że było po temacie, ale to jest straszne i ja wiele lat temu sobie powiedziałam, że ja nie będę chodzić na imprezy do klubów, nie? I to jest tak bardzo.
Dla ciebie to jest bardzo niebezpieczne i ty byś miała duże problemy, nie?
I często miałam, ale ze 3 razy się skończyło to bójką i ja widzę, że mi wtedy klika. Jakieś zagrożenie życia moje czy mojej rodziny, ups. Nie, ja jestem ogólnie taka mama. Ostatnio poszłam na imprezę z kumpelami, bo byłam na wyjeździe w Zakopanem i się poszłyśmy pobawić do klubu właśnie. I było fajnie, przyjemnie. Akurat ja rano wstawałam, to nie drinkowałam, a dziewczyny wypiły, ale ja obserwowałam. Wiesz, i tak, ja jestem taka mama, pilnuję. Poszła do baru, ktoś tam drinka chciał jej kupić, ja mówię, proszę pójdź z nią, żeby tam nie było, że ten pan coś jej wrzuci. I tam ja jestem taka, wiesz, tak, no ale doszło kiedyś do takiego incydentu, 2 czy 3 razy, no i uruchomiłam.
Dbasz o wszystkich.
I tylko powiedziałam, że ja nie chodzę.
Knockout?
Tak.
Od razu?
Raz był knockout, koleś się bardzo źle zachował, ale mówię, ludzie sobie na zbyt wiele pozwalają. To było na początku też mojej kariery. Byliśmy w klubie, tańczymy i koleś tańczy chyba z browarem, wylewa tego browara i DJ mówi, proszę zejść z parkietu ze szkłem, nie? Więc on przy nas się mówi, kolego, to chyba do ciebie. On mówi, co kurwa chcesz, ty dziwko, ty taka. I jego dziewczyna nagle, co ta szmata od ciebie chce? Ja mówię, uuu, ej, spokojnie, nie?
Znaczy...
Dobra, to już zobaczył, że ten, my tańczymy, tańczymy, on przychodzi z kiepem i przypala nas tym petem. Ja mówię, kolego, mówię, to już nie jest fajne, nie? Więc ja już tak mówię, ojejku, źle się dzieje, nie? I koleś tam zaczął ten, pokazał mi gest brzydki, bardzo brzydki, taki bardzo obraźliwy dla kobiety ze strony mężczyzny. Więc ja nie myśląc, rzuciłam prawą rękę i ta typ zjechał do bazy i nagle poruszenie w klubie.
Domyślam się.
Dziewczyna znokautowała kolesia. Ochrona coś. Ja byłam w takim szoku, Przemek, ja byłam przerażona. Zadziałałam automatycznie, byłam przerażona, przestraszona. Prawie się popłakałam. Dobrze, że koleżanka mnie zabrała do innego klubu, uciekłyśmy. Dobrze, że ochroniarze nas znali, bo trenowaliśmy, znamy się, środowisko różne.
Mhm.
Ale powiedziałam, że nigdy w życiu tego nie zrobię, bo uświadomiłam sobie, żebym mogła kogoś naprawdę skrzywdzić, a że byłam świadkiem wielu takich bójek. Dlatego ja w ogóle odpuszczam to, nie? Ale to jest straszne, jak się ludzie zachowują. Brak szacunku dla drugiego człowieka, nie? Miałam wtedy lat, wiesz, 20 pewnie, ale później się to też zdarzyło, ale powiedziałam, że nigdy w życiu.
Zwłaszcza pijani.
Po prostu nie chodzę i nie ten, nie?
Nie szukasz problemów.
No.
No bo to jak są najebani ludzie jeszcze...
Nie, nie, nie. To jest brak klasy. W ogóle mi jest wstyd, że takie doszło do takiej sytuacji.
No ale wiesz, jeśli goście przypala szlugiem, no to come on, to trzeba zareagować, bo to już było przekroczenie tej granicy, gdzie to jest już twoje bezpieczeństwo oficjalnie.
Tak.
No, więc moim zdaniem zareagowałaś jak najbardziej zdrowo, ale mogło to się źle skończyć.
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie 2, a 3 razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o 19:00. Pozdro.